Bo nie będę wieczność czekał.
Cześć, tato, tato, ja chcę z tobą zacząć odcinek.
E... Nie, ja chcę sam zacząć. Hej, cześć, witajcie z tej strony, ja to jest Mati, ostatni sam w Minecrafcie i
Tata! Hej!
Hej Mati!
ze mną nie ma nikogo.
Hej!
Hej Mati!
Wuja.
Wcale.
Hej!
Hej!
Nie, u mnie jest jakaś banda,
Jesteśmy...
Jesteśmy Saiyanami!
banda podrabiańców jest ze mną.
Ej!
Nieprawda,
Nie,
Jaki
banda!
nieprawda!
podrabianiec.
Jest Wintma.
To, to, to on podrabia.
Cześć!
Jest Baymaxi.
Hej!
I Julciakowska, o jeszcze Sebi wbił. Jako Shio, what the fuck?
Co? O,
Wow.
Shio!
idol!
Idolu.
No to on.
Idol! Idol!
Shio!
Idol.
Idol!
Czemu nie jesteś już z Julią?
<laughs> Boże, Natek!
Właśnie.
Ej, ciebie nawet znam! Oh my god, coś, coś, ktoś kogo znam.
E, zagramy sobie, moi drodzy, w The Craft Cube.
Dziwny też.
E, zagramy sobie w dziesięć rund. Jeżeli chcecie kolejny taki odcinek z jakichś minigierek, to zostawcie powiedzmy osiemset łapek w górę. O. osiemset łapek w górę i będzie, pojawi się taki kolejny odcinek. Dobra, czyli możemy zaczynać, tak?
Tak.
Nie, nie
Tak.
O!
możemy.
O, jestem czerwony.
E, e,
Ej, ja nie mam swego koloru, jest...
Hmm,
Ja też.
O!
oszustwo.
o.
O!
Aha. Jest.
Dobra, dynię trzeba zrobić. O Jezu, muzyka w tej grze! Nie, no dynia jest świecąca do zrobienia.
A no to każdy ma to samo.
Okej, czyli każdy ma to samo.
Kurde, a to, to myślałam, że takie proste będzie.
Nie, to nie jest proste, Wintma, co ty?
Też tak myślałem.
Zaraz, bo zaraz, Jack on Lantern robi się...
Musi być wykorkowana dynia.
Nożyczki.
Trzeba nożyczki wziąć, znaleźć.
Nożyczki trzeba mieć.
Aha.
No to żelazo.
No. Gdzie jest żelazo? Gdzie emeraldy?
Ja mam węgiel.
W ogóle wiecie, jak tą muzykę wyciszyć?
Też.
E, to są te notebooki.
E, tak, no bloki, no bloki. Wyciszyć w ustawieniach.
A.
Lawa, redstone.
O, dobra. To czekajcie, to może troszeczkę, żeby tej muzyki tak było, tak
Redstone.
Dobra.
minimalnie.
S.
Tak, o, dobra. Bo nie ustawiłem żadnych, jak notebooki mają być, dobra. Czyli tak, muszą być nożyczki, czyli musi być tak, czyli musisz wykopać
Tam jest żelazo!
Mm.
tak, czyli musisz zrobić tak, musisz zrobić tak. Co?
Brawo, Natek.
trzydzieści...
Wow.
Co?
No bo już pierwsza osoba zrobiła i dlatego.
Tak.
No, chyba was coś boli.
To się przepalę.
Nie rozumiem, jak to zrobić.
Aha.
Ja muszę jeszcze... Nie, nie zdążę.
Ja zdążę.
Też nie zdążę, nie mam... E, nie przepalę tak szybko e, żelaza.
Ja też.
Czyli na, na, na tak na prowadzenie leci.
Kurde.
Mm.
Ło, to jest głośne!
Kurde!
Nie!
Byłem tak blisko.
Ja to wyciszyłam.
Dosłownie już się...
O. Dobra, następna runda.
Um.
O.
Czym są blazy?
Oho.
O, Natel.
O fuck!
To jest...
Not easy.
Jezu, ta muzyka jest serio głośna.
To jest Dying Detector.
E, Blazy nie atakują.
Um, Blaze nie atakują.
A, okej, dobra.
E, co to jest e, detektor? To jest takie fajne coś, e, które się używa przy e, redstone'ie.
Tak, używałam tego... Ten... A dobra, nieważne w sumie.
Jak to skąd tutaj szkło wziąć?
No piasek masz na dole.
Masz piasek.
Jest na dole?
Co tu trzeba, co tu trzeba zrobić?
A lawa pali?
No, detektor.
A można zginąć, można zginąć.
Można.
O mój Boże.
Detektor, jak się robi detektor? Bo ja byłem w toalecie. Halo.
No, detektor.
Em, dobra, da.
Detektor światła słonecznego.
Pi- piszę ci na, nawet na górze.
Ej, kwarc można wykopać tak po prostu?
Można, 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 można.
Tak. Tak, potrzebne jest trzy kwarca, trzy szkła i trzy...
Dobra.
Dobra. Mam, okej. Ała, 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 gdzie tu jest drzewo jakieś?
E, na górze samej.
Na górze chyba.
Ała, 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 ała.
Gdzie tu piasek jest?
Na dole.
Na dole.
A gdzie na dole? A tu, dobra.
Oh fuck.
Ała.
Ju.
Ała, nie, wpada do lawy!
Speed
Co?
Jaki był przepis?
crafting.
No, trzy szkła, trzy kwarce i trzy drewna.
Trzy kwarsy, trzy drewna. Okej.
Ile zostało czasu?
E, to tylko osoba nic robi chyba.
No na górze masz taki ten.
A, okej.
O nie, Sebi umarł.
Ojoj.
Dobra.
Nie.
Mm.
Dobra, czekam, aż mi się przypali tylko piasek.
Zaraz, to skąd masz piecyk?
Ja tylko na...
Jest kobel.
Muszę zrobić.
Koby.
Tu jest kobel.
Jest tam Mati.
Dobra, jestem na tym samym miejscu, co ty, Windma.
Fajnie.
Gdzie tu jest kobel?
Jest na samym dole.
A, po drugiej stronie jest, dobra.
Come on, come on, come on, no przypalaj się, no dawaj!
Piasek. Szybko, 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 szybko.
Okej, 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 okej.
Dobra.
Dobra, trzeba wykopać szybko stone'a.
Dobra. To jest pytanie, czy pamiętam.
Okej.
Trzy, cztery.
Okej.
Jest.
Co?
Pierwszy.
Nie ja.
Znaczy nie, w sensie ja już jestem blisko.
A.
O nie, no ja pierniczę!
Szkło szybciej.
Nie, nie wykopię tego, nie dam rady.
Nie, no
Przepal się.
Ile zostało?
muszę.
Masz pasek na górze.
Muszę, Natek, dasz radę.
A to są półpłytki, czy...
Upłytki.
E...
Półpłytki to są, okej, dobra.
Fuck, nie mam węgla!
Drewno jest.
Nie, no niby drewno, ale drewnem też tak szybko.
Jest!
Mi nie, mi zabrakło.
Nie, nie zdążę tego.
Dobrze, Paweł.
Ja piórkuję.
Dobrze, Paweł!
Miałem
Mi jednego szkła
Mm.
Ja
ułamek
zabrakło.
piórkuję. E, Widma, jaki chcesz komentarz?
Ładna. Eee, e, e, minecraft speedrun.
O.
sekundy.
Minecraft Speed, o to jest speedrun dopiero. Minecraft speedrun, a mam przypnę serduszko.
Co to jest?
No, no, kwiatek żółty.
Kwiatek.
Kwiatek żółty, żółty kwiatek, żółty kwiatek.
Jest pierwszy.
Mam.
No.
Drugi.
Ej, no.
A, trzeci.
Lata.
Na tek, serio.
Co?
E, to było prostsze.
Craftingu E i otwierasz.
Mam mlecza.
Ale, ale,
No to E?
Craftingu.
ale musisz ten, zrobić ten.
A, dobra.
E, barwnik.
A!
Ja się oszukany, bo powiedzieliście, że kwiatek, ale dobra.
No żółty kwiatek, no.
Co?
Julcik, szybko, kwiatek żółty i musisz barwnik przerobić.
To jest barwnik!
No tak.
Tak.
No.
Tak.
Ja!
Ja piórkuję.
Ja też myślałam, że kwiatek.
Dobra, czwarta runda.
Ja byłem pierwszy.
O, znów Blaze. Oho!
O nie.
Dobra! Dobra! S! S!
Dobra.
Ej, ale wiecie o tym, że redstone można dopiero żelaznym?
Hmm.
Wiemy.
O Jezu, no.
To nie. Jak? Od kiedy?
No, od dawna.
Od dawna.
Mam już glowstone.
A glowstone, glowstone to jest easy.
Jak? Aha, no tak.
Glowstone jest najłatwiejszy.
To glowstone jest, Boże.
Ej, w sumie easy można szybkie przypalanie zdobyć.
O nie! Okej.
Dobra, piasek dusz.
Jaki piasek dusz?
Dobra.
Po co wam piasek dusz?
O!
Muszę się podbudować jakoś widma może, co?
Aha, dobra.
Okej. I redstone.
Zaraz, zaraz, gdzie jest? A tu jest na dole żelazo, dobra. E, drewno, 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 drewno.
A redstone? Tam był redstone.
No tak, ale redstone, ale redstone możesz tylko, tylko wykopać wtedy, kiedy masz żelazny kilof.
Kurde.
Aha. Nie mam kamiennego nawet.
E, Okej, to, to...
Drewno, drewno, drewno.
Bo inaczej się nie da wykopać redstone. To nie lapis, to nie jest lapis.
Tu, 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 tu.
Na żuli.
Tu, nie, nie, nie.
No bo, no bo lapis się da przepalić.
Umrę.
O nie, Baymaxi umarła.
Eee.
Jedna osoba mniej.
Okej.
Gdzie jest, gdzie tu jest ten y, żelazo?
Dwie osoby mniej. Mati, dwie. Na dole.
Na dole.
Okej.
Trzy, trzy, dobra.
Dobra, e, szybko.
Teraz jeszcze kobla trochę.
Tak, dobra, piecyk mam.
Już? Co?
Dobra, mam... E...
Dobra, przepalam.
Natek, nie, nie tryharduj.
Co?
Nie.
Pięć, sześć, siedem,
Masz, masz zakaz na tryhard.
Dobra, trzy.
osiem. Dobra.
Dobra, mam nadzieję, że tyle drewna mi styknie.
Mati, pamiętaj, że są tutaj jeszcze blazy.
Blaze rody, no ta.
No.
A po co?
Dzięki za pomysł.
Ale po co?
No ja, ja właśnie go wykorzystuję. Żeby przepalić.
Ale do czego?
Do przepalenia.
No, b, no blaze rody da się używać jako ten.
Jako paliwo.
Co?
No.
Tak. Ale easy, dobra. Mam. Y, kill off.
No przepalaj się!
Kill off. E, crafting table ze sobą. Nie, spalił mi się crafting table.
Brawo, Nati.
Dobra, e...
Szybko wykupuj się.
No.
Fuck!
Natek!
E, dobra, czas, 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 czas,
Mogłeś poczekać.
Boże, miałam laga.
czas, czas.
Ej, kurde, teraz zdam sobie sprawę, że gdyby nie to, że nie znam angielskiego, to bym was już porobił. Serio.
Serio?
No tak, no Yellow Dandelion.
E,
Skąd miałem wiedzieć, że to jest barw?
Okej. I...
No nie, nie,
Ciach.
Na
Natek, mogłeś zwolnić.
Ciach, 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 ciach.
spokojnie, dobra.
No właśnie nie ma tak.
Nie, zaraz.
No.
Jak się to robiło? What the fuck?
E, na krzyż i pośrodku glowstone.
No.
Ale musi być glowstone, co nie?
Tak.
No, blok, blok.
No nie!
Kurde, blok. Ja, ja myślałem...
Za mało czasu.
Mati, Natek.
Jezu, ja myślałem, że ten, że... <laughs> Pył.
Mm.
O.
Oho.
No.
O.
O!
Okej.
Co to jest?
Okej.
No zupa!
Jak się robi... Jak się robi misę, miskę?
Drewno.
Drewno.
Co?
Dobra, tu jest drewno,
Okay.
Gdzie tu
dobra.
To jest drewno.
drewno jest? O tu.
Okej.
Ale jak się robi miskę, co?
Nieważne.
A dobra, wiem jak.
Akurat to jest łatwe. Co jest? Drewno mi nie zebrało.
No.
O.
Dobra.
Dobra. Ciach.
Bum.
Ciach. E.
Bum.
Tu.
Jest.
Ciach.
Serio.
To jest łatwe.
No.
Jej.
Wiem, ale nie umiem szybko klikać.
O.
Dobrze, Paweł, dobrze!
Huh.
Dobrze.
Jest.
Ważne, że jestem nad Matim. Jeszcze widzę.
Eee.
Ważne, że jestem nad Matim. Właśnie, o to chodzi.
Ważne, że jestem nad wami.
Uh.
Natek, ty jesteś najlepszy, co tam?
Dobra, kto jeszcze nie zrobił? Sebi.
Robi? Tebi, szybciej, dawaj, dawaj, Shio.
Ja, mu ja muszę sobie, ja muszę sobie wyciszyć tą muzykę, bo ona jest za głośna.
Dawaj. Ej, on ma w ogóle muchomora?
Jej!
O.
Jej.
Zrobił sobie?
Nie, nie zdążył.
Ojej.
Co teraz
Oho.
O, dobra.
mamy?
Okej.
E, o.
Pisto.
Piston!
Tak! Dobra, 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 jestem mistrzem tego.
Coś, co Natek potrafi.
Jestem mistrzem tego. Proste, proste.
Te bądź.
No tam jest potrzebne redstone i żelazo, co nie? O kurde.
Tak.
Tak. Ale wiem, gdzie na tej mapie jest redstone.
Serio? Mm.
Serio.
Dobra, drewno.
Dobra.
No więc mów,
Co tu jest potrzebne
Dobra.
gdzie jest redstone, powiedz.
jeszcze?
A myślisz, że ja ci powiem?
Nie powiem nikomu.
Tutaj.
A zanim go wykopiesz, to i tak.
No w sumie trochę ci minie. Jest pod mapą.
O Jezu.
Okej.
Kurde. Aj.
Dobra, węgiel, okej. E, tak.
Ej, ja go widzę, kto jest biały?
Ja?
E, kopcie przy tej, tej tylnej barierze.
O nie, jednego...
Mhm.
Jednego żelaza mi zabrakło, kurde.
Gdzie tu żelazo jest? A to ile trzeba żelaza?
No,
E, na to chyba...
No.
no, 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 ale musisz jeszcze jakoś wykopać redstone.
Jedno. Aha.
Ej, pamiętajcie, że to jest wersja jeden trzynaście, co nie?
No.
Macie, ksią- ma, macie magiczną książeczkę, jak to się robi.
No ta.
Jakby ktoś nie wiedział.
Ono działa?
Kurde, gdzie jest redstone?
Okej.
O nie.
To teraz muszę poszukać redstone tylko.
Dobra, już wiem, już wiem, gdzie on jest.
Dobra, gdzie jest redstone? Proszę, Wintma, pomóż. Gdzie jest redstone?
No jest kop w ten. Po prostu.
Gdzie?
Nie wiem gdzie już. W jaskini.
Czekajcie, może...
No.
Kurde, nie mam kilofa!
Okej. Dobra, już wiem, gdzie jest.
O, mam jaskinię, mam redstone. Jest.
Mówiłam.
Nie, tu, tu nie ma.
Ja też mniej więcej, mniej więcej wiem, gdzie jest redstone już.
Yy. Nie ma.
Tak.
Ja cię, ale ja zrąbałem.
Co zrąbałeś?
No, nie wiedziałem, że ten, ja już bym miał, gdyby nie to, że ten.
To jest emerald. Jest, dobra, mam redstone.
Dobra, mam.
Gdzie?
Tylko teraz y, żelazo.
Jak? Mam emeraldy, ale nie chcę emeraldów, chcę redstone, no.
Szukamy.
Okej.
Jest, mam, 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 mam.
Okej.
Dobra.
Jej.
Dobra, mam redstone. Jeden żelaza.
Nie, nie. Mam, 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 mam.
Tu jest żelazo.
Dobra.
Mam!
Kurde!
A
Mati!
Uuu!
Mati.
Komentarz pierwszy! A przypnę serduszko.
Komentarz ostatni, to przypnie Mati serduszko.
Nie zdążę już.
A, drugi! A!
Super, już nie zdążę.
Nie.
Jak to było? Jaka kolejność?
Książeczka działa. Książeczka działa. Przypominam, że książeczka działa.
Na dole redstone, taka podpowiedź.
Jest, dobra. Uff.
Nie zdążę.
A ja wam powiem, książeczka działa.
Nie zdążę.
To jest fajne.
O nie, sobie go wyrzuciło.
Aś.
Oj.
Ajajaj.
Już miałem wszystko, niestety.
Ej, pamiętajcie, korzystajcie z książeczki, to ułatwia.
Okej. siedem na dziesięć. O, okej!
Jest.
Okej.
O!
Ej, gdzie to jest dynia?
O.
O.
Jest, dobra.
Dobra, i jak trzeba zrobić tą dynię, żeby była taka dziurawa? Czym to się robi?
No
Nożyczki.
Nożyczkami?
nożyczkami.
Żelazem. Gdzie jest ta dynia?
A, dobra.
Jest, koło drzewka.
No jest, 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 koło drzewka.
Bo... A, rzeczywiście, dobra.
To najgorsze znaleźć teraz żelazo.
Czemu ja kopię drewno łapką? Co?
Najgorsze to teraz znaleźć żelazo.
Jeszcze kamień.
On jest łatwy.
Kamień to jest prosty. Kamień jest prosty, ale żelazo.
No, no tak.
A, tu, a dobra, dobra, nieważne, to jest jakaś jaskinka z lawą.
Co? Gdzie?
Lol, w górze jest lawa.
No. Kulka, no.
Co? Co? Gdzie?
Lawa jest w górce tej małej.
Okej, dobra.
A no tak, jest tu, mam, mam, mam.
E, dobra, trzeba zrobić sobie kilof kamienny.
Mati, nie, nie tryharduj.
A tutaj nie ma tego. Tutaj nie ma taka podpowiedź.
Czy?
Ale no wiemy, że tam nie ma.
O, mam żelazo!
Co?
Gdzie?
Kopałem, wkopałem się w randomowy ten.
Czekaj, e, co mam?
Wkopałem się w randomowy ten.
Dobra, węgiel. Połowa sukcesu.
O, lawa. A!
Okej, żelazo.
Czy ja masz węgiel?
Dobra, skopuję się w randomowym miejscu.
Gdzie tu żelazo jest?
Lawa mnie prawie zabiła.
Diamenty!
Nie ma tu... Co? Serio?
Mam żelazo. Ej, no serio, w randomowym miejscu się potem jest.
Gdzie tu jest żelazo?
Jest żelazo!
Okej, dobra.
Gdzie?
Ciach.
Jak?
Ej, teraz...
Ej, ej, ej.
<gasps> Mamy kamienne na... I ma... Jezu, ja zapomniałem, że, że jest taka jedna fajna mechanika Minecrafta.
Mam!
Gdzie tu jest żelazo?
No jest.
Gdzie?
No tutaj.
No wow, fajnie.
Mam, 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 mam,
Tutaj to znaczy gdzie, Mati?
Wiecie co,
mam.
A, no ale gdzie?
jaki, wiecie jaki jest problem? Nie mam yy, tego, węgla.
Węgiel?
No.
Easy.
O, w sumie ja też nie mam węgla.
Ale masz drewno przecież.
Ale no właśnie.
Ma, Natek, nie podpowiadaj!
A w sumie węgiel...
Nie muszę podpowiadać.
Ale
O Jezu.
Nie.
gdzie?
Nóż!
W sumie węgiel drzewny?
Gdzie tu jest żelazo? Nie ma żelaza.
Nóż, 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 nóż.
Dobra, to się chyba tak robiło.
Tu nie ma żelaza.
Dobra, mam pumpkina.
Nie.
Nie
Nie, tu nie ma żelaza.
Okej.
zdążę.
Coś wam
Dobra, ciach,
No nie.
ciekawostkę?
ciach, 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 ciach. Zdążyłem!
Ja.
Kiedy Mati? Mati, w ogóle ci się pochwalę, nie wiem czy wiesz, ale znam aktualnie wszystkie receptury w Minecrafcie.
Też mam.
Uff.
A, prawie, prawie!
Ma przynajmniej to jeden czternaście znam.
Już klikam. No nie, już
Jest!
Jej.
Ej.
Uff.
Neteo na prowadzeniu,
Nie.
Dwie rundy jeszcze.
przystojny. O.
Hmm.
Okej.
O nie.
Okay. Off!
Tak!
Oj.
To dobra.
Kamiennym można?
Gdzie?
Nie.
Złoto?
Nie.
Nie.
No.
Złoto i może żelaznym.
O, no nie.
Na szczęście to jest tyle żelaza.
Serio? Dobrze.
No.
No, na dole jest żelazo. Tylko gorsze znaleźć redstone i złoto.
No. I, i przepel to żelazo.
Mam żelazo. O, mam żelazo, mam żelazo.
Jest! Jest dużo węgla.
No i drzewa. I też.
A, wie, a, a wy używaliście tych kam- drewnianych przedmiotów do przepalenia? Czy nie?
No. Nie.
Nie.
O, znalazłem złoto.
Jezu, jestem idiotą. Dwa craftingi. Ja cię.
Dobra, crafting.
Gdzie jest złoto?
Y, piecyk. Y, kilof. Nie to. Patyki. Y, ki, nie motyka, tylko kilof. E, szybko tutaj to. Wykop trochę więcej.
Ta muzyka jest impostorem.
Dobra, tutaj jest to.
Nie, nie.
Dobra, mam redstone.
Gdzie jest złoto?
Gdzie to złoto jest?
No jest złoto.
Węgiel.
Ale gdzie?
Dobra, dobra, trzy.
Ja się nie pytam, czy jest, ale gdzie?
Dobra, trzy żelaza jest.
Ale
Super, że mi, super, że mi budzik dzwoni o tej porze.
Jest jedno żelazo.
to gdzie jest to złoto?
E, Okej, redstone wiem gdzie jest.
Gdzie jest złoto?
Okej, okay, jak tu masz się...
Mati nie powie, on chce wygrać.
No nie wiem, no jest w jednych z tych wnęk. O, tyle po wam powiem.
Jakie wnęki.
O,
Wnęki?
Axwerex, powiem ci tak, po dwóch stronach gdzie jesteś jest blisko redstone.
mam. Ja wiem, gdzie to jest.
Co?
Ja wiem, gdzie jest redstone, ale gdzie jest złoto?
Dobra, dobra, dobra.
Hmm. O, mam redstone, dobra.
Co?
S.
Okej, wiem gdzie to jest. Już wiem, już wiem, już wiem.
Gdzie?
Gdzie jest złoto? No
Co?
Nie mogę wam powiedzieć, bo jesteście moimi rywalami niestety.
szybciej. Czemu te piecyki się te, tak wolno przed...
Przykro mi.
Okej. Dobra.
Eee,
E.
Nie wiem gdzie,
szybko.
Dobra, mam złoto.
ale okej.
Mam żelazo.
Raz tam było jedno, jedno złoto do użycia, czy cztery, nie, cztery złota.
Cztery. Jedno żela...
Cztery złote.
Jedno redstone.
Nie ma tu złota nigdzie, nie ma, nie ma, nie ma, ta gra
Cztery, dobra.
Jest złoto.
jest oszukana. Ale gdzie?
Jest. Trzeba się wkopać.
Dobra.
Patrz na sąsiada.
No ja patrzę na sąsiada.
No nic nie widzę.
Easy.
Dobra. Muszę po prawą stronę.
Okej, dobra, czekam aż mi się przepali. Y
No nie!
Dobra, technika na dwa piece.
Jeszcze no, no, no złoto, jeszcze no złoto, jeszcze no złoto.
Mam tak ciemno, nic nie widzę.
Jeden, dwa, trzy, cztery złota.
Gdzie jest? Nie ma złota, nie ma.
Dobra, przekonaj się. Miałem dobry pomysł, Mati.
A, szybciej, szybciej,
Drugi piec.
Okej, jeszcze jedno złoto, jedno złoto, jedno złoto, jedno złoto, jedno
szybciej, szybciej.
Gdzie jest złoto?
złoto, złoto.
Jedno złoto!
Ale gdzie?
Mam!
Cztery złote.
Dobra, wiem gdzie jest
Nie
Tu nigdzie
chyba.
przepali mi się w tym czasie, nie ma szans.
złota nie ma.
Mi się
Z
Nie ma złota.
przypali może.
złoto, złoto jest.
E!
Super.
Złoto jest tam, gdzie jest dużo węgla.
Idzie z redstone.
A, sześćdziesiąt dziewięć punktów dostałem.
Tu jest dużo węgla, przecież tu nigdzie dużo węgla nie ma.
Jest.
Jest.
Daj Maxi podpowiedź po tej stronie, co kopiesz się złoto.
Wiem!
Ale nie, jakby w tym miejscu, ale po tej stronie.
Jest.
Nie zdążę, no.
Nie ma szans.
Osta- ostatnie, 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 ostatnie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie.
Jeszcze jedno.
Nie, nie, nie ma szans, nie ma szans.
Kevin, gdzie był redstone, tam było złoto.
Nie ma szans.
Przecież ja nawet złota tu nigdzie nie widzę. Nie.
Patrz jak zwerek gdzie było, zobacz
Nie.
Nie było nigdzie.
sobie. Było.
Dobra.
Nie
Os
O.
było.
ostatnia.
Nie, dziewiąta to jest. O kurde, to jest
Co to jest?
Okej.
yy, kaldron.
Dobra, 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 dobra.
Czyli?
Kocioł.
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 O, jak dobrze. Już się bałem, że coś trudnego.
Może w końcu coś
Dobra, żelazo jest tam.
No bo to jest w sumie.
Gdzie?
Gdzie jest żelazo?
Patrz na sąsiada.
Popatrzmy.
No, w so u sąsiada nic nie widzę. Bo
Raz,
Okej.
Mati stoi.
dwa, trzy, cztery.
Dobra. Ale wiesz o tym, że możesz patrzeć tam, gdzie są te ściany?
Rudy.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, szósta.
Co?
Raz, dwa, trzy, cztery,
No kurde, emeraldy.
Okej.
pięć, sześć.
Dobra, mam żelazo.
Dobra, mam.
Nóż.
Tylko muszę sobie zrobić tak. Ciach, crafting table, ciach, patyczki, ciach kamienny. Okej. Ile tam jest potrzebne do kaldruna? Jest...
Dziewięć.
Nie, kaldrun jest...
A nie, siedem.
Trzy craftingi zrobiłem.
Dobra, dwa, trzy,
Ja się nie mogę teraz pomylić
E,
dwa,
zbytnio.
to...
cztery. I okej. Dobra.
Boże, wkopałam się i nie mogę się wykopać. Jestem głupia.
Nie jesteś Widmo.
Gdzieś...
Jestem.
Nie jesteś.
I pocieszaj mnie teraz.
Okej.
Ty, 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 ty.
Ender.
Ej.
Nie, nie.
Okej.
Okej.
A, szybciej!
Natek, ty już?
No.
A weź trochę poczekaj, zanim nim stworzysz to, dobra?
Co?
Właśnie, zanim stworzysz, to weź poczekaj.
Kurde.
I tak będziesz pierwszy.
Nie mam i tak dużo żelaza, bo mam tylko cztery.
Dobra, żeby to był to gdzieś węgiel, jakiś węgiel, węgiel.
Dobra, jest węgiel.
Okej, mam, mam, mam.
Jest węgiel, dobra.
O, diamenty, wow.
Świetnie, mam tylko trzy żelazo.
O! Jest żelazo.
Dobra.
Raz, ile jest do kaldruna potrzebne?
Nie wiem.
Siedem.
Więc...
Dobra, mam dziewięć, mam dziewięć, okej, dobra, S.
A już przepalonych?
Nie.
Uff.
Natek się pal.
Dobra.
Cztery przepalone.
A, chyba nie zdążę, ale może chociaż to zrobię.
Czy przepalone.
Chyba chociaż to zrobię. Bo już przepalam.
I ostatni.
A ja nie mam żelaza.
Jeszcze nie, jeszcze nie twórzcie tego, proszę, jeszcze tego nie twórzcie.
Kurde.
No.
Dajcie innym szansę, proszę.
Wybacz, Ekswerek, ale nie ufam im.
No
Natek, poczekaj
Okej.
nie.
jeszcze dwie minuty, dwie sekundy.
Jeszcze chwilka, so... No nie.
Super.
No nie.
Nie, nie zdążę nawet przepalić to na,
Wybacz.
Nie ma szans.
nawet, nawet na, nawet na dwa piece.
Nie ma szans, ja dopiero kopię to.
Nawet na dwa piece tego nie przepalę.
Jeszcze jeden.
Nie.
Eee,
Trzy.
Jeszcze jeden.
dupa.
Ja to mam.
No
Natek, mówiłem, żebyś
Nie, nie
nie.
poczekał.
zdążę.
No ja też nie.
Mm.
Nie zdążę, nie zdąży mi się to przepalić.
No, fajnie, mam trzy żelaza dopiero.
Easy.
Nie.
Sześć żelaza.
Nie.
Zabraknie mi jednego żelaza.
No nie.
Aj. Tam
Ostatnia runda.
Dajcie, no właśnie, więc dajcie tak, troszkę poczekajcie.
ostatnia runda. Aha!
Aha.
No.
Easy.
Easy.
Dobra, dobra.
Pomarańczowy, pomarańczowy, pomarańczowy.
Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Tu jest!
O, tu jest, tu jest, tu jest.
Drugi.
Kurna, trzecia.
Nie.
Dobra, jest, Jezu.
Brawo, Natek. Dobra, czwarty.
Ja ci ja strzelałem!
O Boże święty, Natek to wygrał, ja drugi, Witma trzecia.
Nie.
Brawo, Natek.
Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało.
Pa, pa.
Następnym, następnym razem yy, zagramy w jakąś inną minigierkę, także co, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i pa pa!
Pa, pa!
Całe
Pa.
Eee.
defense.